Cały czas trwają próby w Opolskim Amfiteatrze. Pierwszy dzień prób, dzisiaj próby do Gali Wolnościowej. Z nami kolejny gość, Artur Andrus. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Arturze, na Gali Wolnościowej zaśpiewa pan. Nie będzie to żaden sketch, nie będzie to żadna anegdota, będzie to utwór muzyczny, ale mam wrażenie, przysłuchując się próbom, że to nie będzie tak na serio, bo będzie tam chyba troszeczkę humoru i troszeczkę zabawy.
Wie pan, to jest taka piosenka, to możemy zdradzić, bo ja będę śpiewał z Kasią Kwiatkowską, Czy te oczy mogą kłamać. To jest taka piosenka, jak to zwykle u Agnieszki Osieckiej bywało, że ona potrafiła w jednym tekście zawrzeć kilka klimatów, od jakiegoś właśnie śmiesznego obrazka po jakąś czarną rozpacz. I taka jest ta piosenka. No, ona jest bardzo taka, powiedziałbym, dożylna, to znaczy opowiadająca o tym, co paru ludzi w życiu mogło przeżyć. Naprawdę taki bardzo przejmujący obrazek, ale momentami też zabawny. No, pewnie wszyscy Państwo słyszeli to z różnych wykonań. To będzie takie, mam nadzieję, najprostsze z możliwych, bo ja wiem, że w takich piosenkach to najgorsze to jest przekombinować, także postaram się wyjść i w miarę spokojnie odśpiewać to, co napisała Agnieszka Osiecka i co skomponował Jan Pietrzak.
A czy to nie jest troszeczkę tak, że ten tekst dobrze też oddaje klimat przemian i całego przedsięwzięcia, bo gala wolnościowa, czyli nawiązująca do 89, do 25 lat wolnej Polski, to chyba troszeczkę tak jak w tym tekście Osieckiej z tą naszą wolną Polską i z tym 25-leciem jest, że no jest trochę do śmiechu, ale też nie zawsze.
Ja bym się nie doszukiwał aż tak głębokich aluzji, to znaczy każdy sobie odbierze to jak chce, ale niewątpliwie to jest jedna z ważniejszych piosenek kilkudziesięciu ostatnich lat. Tam się pojawiają takie obrazki, które może już na szczęście przeszły do przeszłości, jak na przykład cisza z radzieckim szampanem. Jest coś takiego, że on woli ciszę z radzieckim szampanem. Ci, którzy pili kiedyś, to wiedzą, jak to smakuje, a ci, którzy nie pili, niech nie żałują może, że nie pili radzieckiego szampana. Chociaż pewnie wielu osobom się to z młodością kojarzy i pewnie miło wspominają taki trunek. Ważna piosenka, piosenka moim zdaniem ponadczasowa, to znaczy ten obrazek przedstawiony w tym tekście może się zdarzać w każdych czasach.
Potem rozmawiając o gali jubileuszowej, pytam też naszych gości o to, jak zapatrują się na 25 lat wolnej Polski, jak w ich karierze zawodowej, scenicznej te 25 lat wyglądało, jakie to jest wspomnienie.
No dla mnie to jest wspomnienie właściwie całej mojej pracy zawodowej, bo ja zaczynałem studia w roku 90, także to był w ogóle ciekawy moment na rozpoczęcie studiów dziennikarskich, bo się w tym świecie wszystko pozmieniało od tego roku. W związku z tym i szybko zaczynaliśmy pracować i obserwowaliśmy powstawanie nowych mediów, bo wtedy powstawały nowe redakcje. I zupełnie inne dziennikarstwo to było, to znaczy tekstów już się nie nosiło do cenzury. I tak samo to moje występowanie na scenie to jest też właśnie te 25 lat. To przypada w tym okresie, kiedy ja już nie musiałem nikomu zgłaszać tekstu.
prosić o zgodę, tylko proponowałem publiczności to, co mi się wydawało za stosowne i jedynym oceniającym te moje propozycje była publiczność. I mnie w związku z tym bardzo te 25 lat odpowiada. Ja wiem, że niektórzy twierdzą, że paradoksalnie cenzura pomagała twórcom na przykład w ten sposób, że powstawały takie rzeczy misterne w formie, że człowiek się musiał nakombinować, żeby cenzor puścił, a ludzie zrozumieli, ale ja wolę z własnej woli sobie kombinować w miarę misterną formę, niż tylko dlatego, że ktoś mi to musi wypuścić. Także ja się cieszę z tych czasów i z tego, że właśnie teraz mogę sobie występować na scenie.
Dziękujemy za rozmowę bez cenzury. Czekamy na to, co się zdarzy w niedzielę. Serdecznie za spotkanie dziękuję.
To czy bez cenzury, to się okaże, co pan tutaj wypuści z tej naszej rozmowy. Myśmy nagrali, proszę państwa, jakieś 63 minuty, także jeżeli to będzie krótsze, to znaczy, że ten pan to ocenzurował. Bardzo dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz, a Państwu dziękuję za uwagę. No 63 minut na pewno nie zmieścimy. Pozdrawiam.
No już pan kombinuje.